No witam serdecznie, z tej strony WOLWY. Z racji z tego, że zachorowałem po prostu, mam cały nos po prostu zatkany i nie jestem w stanie zrobić nic innego, <laughs> ani dubbingować, ani coverować, no to stwierdziłem, że zgodnie z zapowiedzią na mojej karcie społeczności zagramy sobie dzisiaj w Minecrafta, ale nie w takiego zwykłego Minecrafta, ponieważ będziemy obcować na jednym świecie z pewną legendarną personą o nazwie Herobrine. Będzie strasznie, już wam to mówię. No, ale żeby tak nie straszyć od samego początku, no to po prostu wyjaśnię pokrótce, na czym to będzie polegać. Poza tym, że musimy samego Herobrine'a przywołać, czyli zrobić totem, no to jeszcze zrobię sobie taką mini fortecę, w której będę mógł się schronić w razie jakiegoś krytycznego zagrożenia lub odpierać ataki. Całość projektu będę realizował, znaczy projektu, serii będę realizował w takiej bardziej let's playowej formie, aczkolwiek jeśli będą tam jakieś skrajnie nudne momenty, no to oczywiście to powycinam albo przyspieszę, żeby was nie zanudzić i żeby to było w komfortowej formie do oglądania przez was. Aczkolwiek przekonacie się również, jak bardzo nie potrafię czasami zdań składać i się zacinam, ponieważ też chciałbym, żeby ta seria była jakoś jak najbardziej autentyczna, więc no właśnie takie przerwy tego typu tutaj będą częste, <laughs> ale mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzać w odbiorze, a wręcz przeciwnie, doda mu autentyczności. Ale z koniec już gadania, tworzymy sobie nowy świat. Herobrine, i żeby nie było za łatwo, tryb hardcore sobie ustawimy. No i wchodzimy. O. Super. Jesteśmy na polance, bardzo fajnie. Mamy krówki. To jest bardzo dobry znak, ponieważ na tym trybie o najważniejsze, co się trzeba zatroszczyć, to jedzenie. Na samym początku i w późniejszych etapach. Na hardkorze można umrzeć z głodu, a też wersja, na której gram, czyli 1.7.10, modyfikacja i shaderki będą w opisie. No to niestety na tej wersji owce nie dają nic innego prócz wełny, czyli owce nie mogą nam służyć jako źródło jedzenia. Szybko sobie zrobimy crafting, zrobimy sobie drewniany kilof, podstawa, no i nie ma nigdzie żadnej jaskini, no to po prostu sobie wkopiemy się tu. 16 sobie tego weźmiemy, żeby nam starczyło na kilof kamienny, na mieczyk i na siekierkę. Dobra, mamy. Tu jest nasz crafting.
Super. Teraz krówki. Z kurczaku sobie też skorzystamy. Bo czemu by nie? Zawsze to jakieś dodatkowe źródło jedzenia. Okej, cały teren ze zwierzyny został oczyszczony. Teraz ważnym jest... No dobra, może nie cały teren, ale tym się już nie będę przejmował. Teraz tak, zeszło mi właśnie jedzenie do trzech nóżki to są chyba. <laughs> Więc tak, ponieważ surowy kurczak nie daje tylu punktów jedzenia co wołowinka, no to po prostu sobie na razie to zjem na surowo, żeby szybciej był schodzić. To się niech tam przepali, żeby dawało nam więcej wartości odżywczych, a ja w tym czasie sobie zniszczę trochę drewna. Czemu dopiero teraz dostałem osiągnięcie zbierania drewna, co jest? Lol. Ponieważ moja koncepcja na budowę zamku jest taka, że spód będzie z drewna takiego fajnego, ciemnego, a mury będą z cobblestone'a, więc o drewno musimy się postarać, póki nas żadne tutaj nieprzyjemne istoty nie gonią. Dobra, na razie trzy kurczaczki sobie weźmiemy, resztę sobie przepalimy. Po co ja to mam? Won! Przepalimy sobie, jak już będziemy mieli węgiel. No i przy okazji będę się starał znaleźć jakiś taki fajny, równy w miarę teren, żeby ten zamek postawić. No bo wbrew pozorom nie chcę znowu, żeby on był jakiś taki maciupeńki. On ma być... On ma chronić i ma mieć dużo różnych strategicznych pozycji. Zresztą skin mówi sam za siebie, że <laughs> znam się na tego typu rzeczach. Okej, jakiś tunel, ale całkowicie nic w nim nie ma, a szkoda. Coś ciekawego? No chyba nie. O, ale są za to tutaj krówki. Jest wejście do jaskini. No to najpierw się zajmiemy krówkami.
Co my tu mamy? Jest żelazo! Och, jak sympatycznie, wspaniale. Jest żelazo, jest węgiel. Bardzo lubię te shaderki, ponieważ one sprawiają, że wszystkie rudy, takie cenniejsze, oprócz węgla, się świecą. Łatwo jest je dostrzec. Cześć, pająk. Ty mnie będziesz atakować? No nie, przecież jest dzień. A jednak ty! Ty, gałganie, ty. Ja już myślałem, że my tutaj będziemy koledzy, a ten mnie zaczął nawalać. Nieładnie. Dobra, fajnie. Uuu, więcej żelaza. Wspaniale, wspaniale. Od razu sobie zrobię jakieś lepsze rzeczy. Po co mi ten kwiatek? Czy tu coś jest ciekawego? Tu już chyba nic. No dobrze. No to idziemy dalej. Słyszę szkieleta. <clears throat> Gdzieś pod nami chyba. O, ho, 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 ho. Szanowni państwo. Ho, ho, ho. Aj, gdyby to nie było ośnieżone, to bym się zastanowił, czy by tam swojej fortecy nie postawić. No bo przecież najlepsze miejsca na budowanie zamku, no to są góry. Tam, gdzie ciężko jest się dostać. No ale śnieg akurat mi nie pasuje. Może po prostu ograniczę się do takiej typowej fortecy z fosą. No i fajnie by było gdzieś znaleźć bagna w pobliżu, bo potrzebne mi są slime bole do zrobienia... No, do zrobienia bramy, o. A mówiąc bardziej precyzyjnie, to krat, bo mam taki plan, żeby na pistonach umieścić płotki, które będą po prostu podnosiły kraty, kiedy chcę zamknąć przejście, i je obniżały, kiedy będę chciał wchodzić. Wiem, że to zazwyczaj działa w odwrotny sposób, że kraty powinny z góry opadać, a nie z dołu, aczkolwiek to ma działać. <laughs> To ma spełniać swoją funkcję, a nie być dokładnym odzwierciedleniem z realiów historycznych, więc no. Zjem sobie te kurczaczki i udam się w tamtym kierunku, bo się zastanawiam, czy by na tym pagórku nie zrobić zamku. A wiecie, co teraz sobie pomyślałem, że chyba zaraz będzie się robić noc, a ja nie mam wełny, żeby sobie łóżko zrobić, więc muszę poszukać owieczek.
O, a owieczki są tutaj, wspaniale. Dobra. No to już mój problem z brakiem legowiska został rozwiązany. Czy coś tu będzie ciekawego? Trzcina. Trzcina się przyda, to trzcinę wezmę. Węglem również nie pogardzę. Ach, cóż za piękny widok, nieprawdaż? Myślę, że to jest dobry moment, ażeby zbudować łóżko i pójść spać. Tak nawiasem mówiąc, bardziej podobało mi się, jak łóżko wyglądało właśnie w ten sposób. No jest noc przecież. I ogólnie, jeśli słyszycie jakieś tam wiercenia, no to sorki, ale pode mną akurat jest remont. Więc jakoś to trzeba przeżyć. Do spania! Schnell! Śpij! No. Ach, nastał nowy wspaniały dzień, a my idziemy dalej w poszukiwaniu miejsca dla siebie. Miejsca dla siebie, no i przede wszystkim jakiejś kopalni, bo przede wszystkim to, co będzie nam potrzebne, to złoto, diamenty, obsydian, netherrack, soul sand i kości. I wtedy się zacznie zabawa. Teraz sobie tak myślę, wiecie, że jednak drzewo świerkowe, z racji z tego, że jest go tutaj dużo, bardziej mi będzie pasować do mojego podłoża fortecy, więc zbiorę sobie trochę tego drewna i zaraz do was wrócę. Okej, moi drodzy, mamy tyle drewna. Myślałem, że uda się zdobyć te 5 staków, ale niestety nie. Zużyłem na to dwie kamienne siekiery. Przy okazji znalazłem też trochę żelaza w jaskini, w której prawie <laughs> zginąłem. Ale przepala nam się tutaj, no ale myślę, że na razie przerwiemy ten proces, żeby iść szukać dalej jakiegoś fajnego miejsca do budowy zamku. No i podczas właśnie, kiedy będę tam ogarniał różne techniczne rzeczy, typu, nie wiem, równanie terenu czy coś, no to wtedy będę przepalał całą resztę, także ku przygodzie!
Okej, moi drodzy, wydaje mi się, że znalazłem teren prawie idealny do wybudowania naszego zamku z kilku powodów. Po pierwsze, mamy tutaj fajny taki w miarę równy teren, no to faktycznie, znaczy faktycznie, to po prostu tutaj sobie jeszcze wyrównam, żeby było lepiej. Mamy dookoła te lasy świerkowe, w których są wilki. Co? What? Dobra. Ej, dobra, zostałem wybity z rytmu, w sensie ja jeszcze nic nie przywoływałem, a tu już jakieś świnie mi chodzą. Chodziło mi o to, że w tych lasach są wilki i jak ubiję trochę szkieletów, no to pooswajam sobie ich dużą ilość i stworzę własną armię, a przede wszystkim mamy to. I słuchajcie, według mnie to jest idealne miejsce, żeby na szczycie postawić ten totem. Jeszcze wiecie, gdzieś to obudować jakimś obsydianem, netherrackiem, że wiecie. Kto mi tam pisze znowu? Ja ich wyciszę zaraz, ale najpierw, że obudujemy sobie to jakimś obsydianem, jakimś netherrackiem i że wiecie, że to takie, że niby z piekła przyszedł i tak dalej. <laughs> No, to będzie dobre, ale póki co na początku ogarnę sobie tutaj teren do po prostu postawienia naszego zamku. Chyba to będzie gdzieś tutaj, bo tu jest najwięcej takiej fajnej przestrzeni. Dobra, mamy nasz... <laughs> To nawet nie można nazwać szałasem, w sensie to jest po prostu... To jest nasze miejsce organizacyjne. Skrzyneczka, crafting i piecyk. Tu będziemy trzymać wszystkie rzeczy. To sobie posadzę, bo być może jeszcze więcej tego drewna będzie mi potrzebne. O. A jak to posadzę, no to po prostu wykopię sobie jakiś dół, żeby znaleźć miejsce do jakiejś jaskini. Albo powiem wam szczerze, że teraz mi się przypomniało, że gdzieś tutaj widziałem jakieś wejście tego typu. Tak, dobrze, nie wydawało mi się, więc tutaj może znajdziemy coś. No to mądry jestem. Znajdziemy coś ciekawego. Czy tu coś mamy? No w głównej mierze teraz mi zależy po prostu na znalezieniu jakiegoś kanionu, w którym są diaksy. A jeszcze najlepiej jakby obok tych diaksów był obsydian. Ale tak sobie teraz właśnie myślę, że skoro chcemy to wszystko zrobić za jednym zamachem, no to musimy jednak wziąć trochę drewna. Na szczęście te świnie tutaj są normalne. Naprawdę nie mam pojęcia, skąd pojawiła się ta opętana Herobrine'em świnia, bo dosłownie no nic nie zrobiłem, no nie przywołałem, nawet się wysłowić nie potrafię, no. Nie przywołałem nic, no.
I did not hit her. Jedzonko mam. Dobra. Ruszamy. Tu chyba jest niżej wejście. Zróbmy sobie chociaż górę, żeby być chociaż trochę bardziej bezpiecznym. Ech. Tu jest jakiś... O! Dzień dobry! Co pan tu robi? A kuku. Frajer. U? To coś może być ciekawego. Wow, ile żelaza. Wspaniale. Kurczę, mówię wam. Zbiorę to wszystkie żelazo. Zrobimy farmę golemów i już nic nas nie powstrzyma. Okej, moi drodzy, wróciłem. Udało mi się znaleźć pewną jaskinię, w której spędziłem stanowczo za dużo czasu, niż było to konieczne. Chciałem znaleźć diamenty, niestety nie udało mi się to, aczkolwiek mam trochę złota, dosyć sporo żelaza, więc myślę, że całkiem spoko łup. Pomimo tego, że nie udało mi się znaleźć diamentów, ale zawalczyłem sobie z paroma potworkami, między innymi szkieletami i mam kilka kości. Dzięki temu oswoję sobie no, tyle piesków, ile będę w stanie. I na tym myślę, że zakończymy dzisiejszy odcinek, ponieważ nie będę was zanudzał jakąś wstępną budową tego zamku, no bo nie będzie to raczej ciekawe do oglądania. Kiedy już uda mi się zbudować chociaż jego część, no to po prostu od tego zacznę następny odcinek i zajmiemy się czymś bardziej, jakby to powiedzieć, może nie bardziej ciekawym, ale czymś, co będzie miało większy wpływ na dalszą rozgrywkę, może tak? Ale mamy tutaj pierwszego wilka, mam nadzieję, że on będzie skłonny Dobra. Mamy już jednego naszego towarzysza. Mamy drugiego. Czy ktoś weźmie jedno? Niestety nie. Ale mamy już dwa wilki, które będziemy mogli sobie rozmnażać. Kiedy będziemy mieli więcej kości, to tu wrócę i zrobię całą armię wilków, która będzie mnie chronić przed złym Herobrine'em i jego sługusami. No a ponadto, tak jak już wspominałem, no to zrobię sobie też parę golemów, przez co powinienem być już całkowicie bezpieczny. A tymczasem dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać, czy wam się podobał, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, jeśli jesteście tu nowi i interesuje was tego typu content oraz <laughs> dubbingi, no bo głównie tutaj tym się zajmuję. To jest taka seria bardziej poboczna, taka luźniejsza, nostalgiczna, więc trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!